Dziesięcioletni program termomodernizacji bloków w zasobach Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej praktycznie dobiega końca. W jego ramach odnowiono w sumie 117 budynków na 125. 8 bloków nie wymagało termomodernizacji, gdyż budowano je już w nowym systemie z uwzględnieniem właśnie tego dociepleniowego aspektu.
W ciągu tych 10 lat udało nam się docieplić wszystkie ściany szczytowe, czyli na dzień dzisiejszy mamy 100% jakby tych 117 budynków docieplone, jeżeli chodzi o ściany wzdłużne. W bieżącym roku, zgodnie jeszcze z tymi informacjami, które żeśmy przekazywali w roku ubiegłym, następuje dokończenie tego programu termomodernizacji. Dotyczy to docieplenia ścian szczytowych. To były te ściany szczytowe, które na etapie pierwszych tych dociepleń ścian wzdłużnych zostały pominięte. To dotyczy osiedla Wyszyńskiego, bloki od 1 do 7 oraz osiedla osiedla Bugaj, bloki 1, 2 i blok 5. I te bloki, czyli 10 tych bloków ścian wzdłużnych jest w roku bieżącym ujęte w programie. Tam już zostały przeprowadzone przetargi i ta kwota z przetargów na te 10 bloków stanowi kwotę, jeżeli chodzi o wartość przetargową robót, 816 353 zł i 21 groszy złotych netto.
Docieplone bloki wyglądają praktycznie zupełnie inaczej. Są ładne, czyste, w przyjemnej kolorystyce. Ale estetyka to jedno, najważniejsze to oszczędności na cieple. Te po termomodernizacji są znacznie większe, ale to jeszcze nie wszystko.
Kolejne zadanie, które związało się z dociepleniem stropów, to są te budynki, które nie miały stropodachu, bo wszystkie pozostałe były sukcesywnie ocieplane tą metodą nadmuchową. No tutaj te budynki zostały na sam koniec i są to Wojska Polskiego blok 7, Armii Krajowej bloki od 1 do 4 i Okólna 1, czyli w sumie 6 budynków. I wartość przetargowa tych robót, bo już też się odbył przetarg, jest to na kwotę łącznie z pokryciem, czyli i docieplenie, i pokrycie tych dachów, bo to musi być jednocześnie robione razem. Jest to kwota 366 809 zł 88 groszy złotych netto za ten zakres robót.
Nie trudno zgadnąć, że cały program kosztował sporo. Firma przy dociepleniach posiłkowała się specjalnymi niskooprocentowanymi kredytami z Banku Gospodarstwa Krajowego. Wiceprezes spółdzielni wie dokładnie, ile wydano na ten cel pieniędzy i na jaką sumę wzięto kredyty.
Te zobowiązania na koniec grudnia 2012 roku z tytułu zaciągniętych tych zobowiązań Banku Gospodarstwa Krajowego wynoszą, jeżeli chodzi o zobowiązania na te kredyty dociepleniowe, 6 104 519 zł 95 groszy. Z tytułu tych prac remontowych przy dociepleniach 5 631 363 zł i 80 groszy. To są dokładne dane wynikające z rzeczywistych środków.
A co z budową nowych bloków? Czy firma ma w planach takie inwestycje? Na to pytanie odpowiemy już w temacie tygodnia. W programie cały wywiad z wiceprezesem Spółdzielni Mieszkaniowej.